Fest dobry dzień wam wszystkim, z tej strony Festu i witam was w takim krótkim odcinku innym od reszty, bo po prostu nie o Hytale, a o Deltarune. Dzisiaj chciałbym wam pokazać coś ciekawego. Kocham Undertale i Deltarune, więc myślę, że dla ludzi, którzy podzielają moje zdanie, też będzie to interesujące. Mianowicie, przyjaciel Boneks zrobił swojego rodzaju dubbing do Deltarune. Niestety taki całkowity, czysty dubbing do gry to nie jest, bo niestety ani w Undertale, ani w Deltarune się tak po prostu nie da zrobić. Boneks stworzył po prostu dźwięki Jevila po polsku. Także jeśli zainstalujecie tego moda w cudzysłowie, to każdy
Chaos, chaos!
i
I can do anything!
będzie podmieniony tym.
Mogę zrobić wszystko! Help, help!
Jak pobrać i go zainstalować, będzie napisane w opisie. Jeśli będziecie mieli z tym większy problem, to nagram wam poradnik. Najważniejszą rzeczą w zainstalowaniu tego jest to, że wasz Deltarune musi mieć swój save. To znaczy, że musicie przejść przynajmniej grę do pierwszego zapisu. Także czekamy na Deltarune Chapter drugi i miłego oglądania. Zobaczcie, jak to wygląda mniej więcej.
Metamorfoza. Help, help! Mogę zrobić wszystko!
Two hours later.
Metamorfoza. Pa, pa! You and me, oh chaos. Metamorfoza.